Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj nauczysz się tutaj prostych przekąsek na sylwestra albo na jakąkolwiek inną imprezę. A jeśli się jeszcze nie znamy, to cześć, jestem Irena, jestem magistrą dietetyki i na tym kanale uczymy się o zdrowym odżywianiu, ale w taki bardzo prosty, ludzki i niewydziwiany sposób. I dziś, tak jak mówiłam, sylwestrowy odcinek, będą przekąski bardzo smaczne, bardzo proste, troszeczkę zdrowsze, na pewno zdrowsze niż chipsy. Także już bez przedłużania, jeżeli interesują Cię bardzo fajne, proste i smaczne przepisy, to lecimy. <laughs> Jako pierwsze zrobimy sobie takie szybkie chipsy, chrupki chlebowe. Tutaj zaczynamy od pokrojenia bagietki albo chleba w równe, cieniutkie plasterki. Jeśli chcesz, żeby było zdrowiej, możesz tutaj użyć na przykład bagietki pełnoziarnistej. Ja akurat miałam taką białą. Teraz do nich przygotowujemy sobie smakową oliwę. I tutaj oliwę albo jakikolwiek inny olej mieszamy z przyprawami. U mnie jest to oregano, czosnek i sól, bo ja po prostu uwielbiam te kombinacje i moim zdaniem na takich chrupko-grzaneczkach smakuje naprawdę pysznie, więc je tutaj mieszamy sobie z oliwą. Teraz naszą pokrojoną bagietkę mieszamy z przyprawową oliwą. Nasze chlebki układamy na papierze do pieczenia na blaszce i wkładamy je do piekarnika i dosłownie na chwileczkę pieczemy. I naprawdę mamy przepyszne chrupeczki, jest to opcja naprawdę zdrowsza niż takie gotowe, bo przede wszystkim możemy kontrolować sobie ilość dodawanej soli, ilość dodawanego oleju, nie mamy tu oleju palmowego i naprawdę no, są, są przecudne. Do tego też polecam Ci zrobić jakąś pastę kanapkową do maczania tych grzaneczek. Tutaj podlinkuję Ci w opisie moje ulubione pasty. Ogólnie na kanale jest naprawdę bardzo, bardzo dużo przepisów. Ja do nich zrobiłam sobie pastę buraczaną. Bardzo wiele z Was ją próbowało, bardzo zachwalaliście. Także tym bardziej, tym bardziej Ci ją polecam. Także nakładamy naszą pastę. Do tego układamy nasze grzaneczki. Dodam sobie jeszcze sałatę, a co? Niech nam tutaj ładnie to wygląda. I pierwsza banalnie prosta przekąska zrobiona. Kolejny przepis będzie taki troszkę bardziej pożywny. Zrobimy sobie sałatkę ziemniaczaną z pesto i naprawdę, no, no brzmi to już samo cudownie. <laughs> Także tutaj zaczynamy od upieczenia ziemniaków. Umyte ziemniaki kroimy na ćwiartki. Możemy polać je dosłownie odrobinką oleju i posypać delikatnie solą. Tutaj nie przesadzajmy, bo później jeszcze do tego wszystkiego będzie i słone, i tłuste pesto, także spokojnie. I te ziemniaki wkładamy i pieczemy, aż nam się zarumienią.
Jeżeli się spieszysz albo nie chce Ci się po prostu piec ziemniaczków, to zawsze możesz zrobić sałatkę bez nich, ale naprawdę polecam Ci spróbować też z ziemniaczkami. I tutaj nasze upieczone ziemniaczki wsypujemy do miski. Do nich dodajemy pomidorki, u mnie takie małe koktajlowe. Do tego rukole. Ja dodam do tego też ciecierzycę, żebyśmy mieli tutaj jeszcze jakieś białko. I do tego dodajemy pesto. Możesz użyć takiego kupnego, też można znaleźć opcje wegańskie, albo możesz zrobić domowe. Tutaj podeślę Ci przepis, też jest tam przepis e, właśnie taki na takie troszkę mniej kaloryczne pesto, bo pesto z ciecierzycą, także jakie wolisz, możesz tutaj użyć. I to wszystko sobie mieszamy. Takie dobre. <laughs> To przekładam sobie do czystej miseczki, żeby pięknie nam to wyglądało i naprawdę, no polecam. <laughs> Jeśli lubisz, to do tego możesz też dodać oliwki i nasza naprawdę przepyszna sałatka gotowa. Bardzo, bardzo polecam. Kolejny przepis jest taką alternatywą dla zwykłych chlebków albo zwykłych kanapeczek. Zamiast używać zwykłego chleba, możemy samemu zrobić sobie mini obwarzanki. Tak jest, dobrze, dobrze słyszałeś. Ogólnie przepis na obwarzanki podawałam tutaj na kanale już jakiś czas temu i wtedy naprawdę wywołał furorę i bardzo, bardzo wiele z Was spróbowało i robiło, także bardzo mnie to cieszy. I teraz chciałam Ci pokazać też, jak można zrobić takie słodziutkie, malutkie mini obwarzanki, które właśnie świetnie nadadzą się na tego typu imprezy, jak na przykład sylwester. Także tutaj przepis na ciasto jest taki sam. Mieszamy mąkę z odrobiną cukru, drożdży i soli. Można tutaj zamienić sobie część mąki zwykłej na razową. Do tego dolewamy ciepłą, taką letnią wodę i olej. I to wszystko dokładnie, dokładnie zagniatamy na ciasto. Jeżeli jest zbyt suche, to dodajemy odrobinkę wody. Jeżeli jest zbyt klejące się, to dodajemy więcej mąki. Gdy ciasto jest już wyrobione, odkładamy je na chwilę, żeby nam wyrosło. Gdy ciasto nam wyrośnie, formujemy sobie małe takie ruloniki i je zawijamy wokół własnej osi i dwa końce ze sobą łączymy, tylko tutaj ważna sprawa, trzeba je mocno ze sobą złączyć, żeby nic nam później się nie rozwaliło, a tutaj naprawdę może to się stać tak, że mocno, mocno sklejamy. I wychodzą nam takie prze, prze, przeurocze, malutkie obwarzaneczki.
I teraz kwestia bardzo ważna, obwarzanki, jak sama nazwa wskazuje, obważamy, czyli wrzucamy na wrzącą wodę dosłownie na chwileczkę. Także zagotowujemy wodę w garnku i delikatnie przekładamy nasze obwarzanki do niej, ale tak polecałabym to robić albo pojedynczo, albo partiami, bo te obwarzanki powinny być w tej wrzącej wodzie dosłownie maks dziesięć sekund. Po tym czasie delikatnie je wyciągamy i przekładamy na blaszkę. No, czy one naprawdę nie są w ogóle, no, no prze, prze, przeurocze. <laughs> I później te nasze obwarzanki wrzucamy do mocno rozgrzanego piekarnika i pieczemy jakieś dziesięć piętnaście minut. I nasze gotowe obwarzanki możemy po prostu tak zostawić, zostawić do zagryzania na imprezie, dodać do nich jakąś pastę do maczania. Naprawdę myślę, że takie malutkie, przecudne słodziaki zrobią na imprezie furorę, albo możemy je delikatnie poprzekrawać i zrobić z nich przeurocze małe kanapeczki. Tylko przekrawanie nie jest jakieś super proste. Trzeba tutaj robić to dokładnie, żeby ich nie porozwalać. I teraz te nasze kanapeczki możemy posmarować ulubioną pastą. Ja tutaj również wykorzystam tę buraczkową. I do środka można wrzucić jakieś warzywa. Ja po prostu dorzucę tutaj rukolę. Stwierdziłam, że zaszaleję i dorzucę jeszcze ogórka. I tutaj do środka możesz sobie dać każdą pastę, jaką tylko lubisz. Do tego jakieś warzywka i takie cudeńka gotowe. Myślę, że takie cudeńka naprawdę na imprezie zrobią furorę. A mówiąc o furorze, to chcę Ci też przypomnieć przepis z zeszłego roku, który naprawdę był przez Was robiony bardzo, bardzo często i na Sylwestra dostałam od Was masę zdjęć przepysznych, przepysznych domowych nachosów. Jest to naprawdę nietrudny przepis, a wychodzą przepyszne, przepyszne nachosy. Na Sylwestra idealnie sprawdzą się też nuggetsy kalafiorowe, są naprawdę prze, przepyszne. W ogóle odsyłam Cię bardzo serdecznie do całej playlisty z przekąskami i też do mojego zeszłorocznego filmu z przepisami na sylwestrowe przekąski. Naprawdę znajdziesz tam bardzo, bardzo dużo inspiracji i bardzo dużo jeszcze, jeszcze prostszych przepisów. Jeśli Ci się podobało, to będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz łapkę w górę albo napiszesz komentarz. Życzę Ci szczęśliwego nowego roku, super imprezki sylwestrowej i wszystkiego, wszystkiego dobrego. Trzymaj się najcieplej i dziękuję, że tu jesteś.